Elo, elo, Rafi, parę słów wstępu. Witajcie, moi drodzy, bogaci i ubodzy, przystojni, mili, ładni i ci bardzo srodzy. Wszyscy jednym słowem słuchajcie mojej opowieści, którą wam narrator teraz szybko streści. Rzecz dzieje się w Polsce, a nie na Pradze, dziś miej to na uwadze. Ja was w tę historię za chwilę wprowadzę. Nawet nie wiesz, ile czeka cię tu wrażeń, szczęśliwych tych wydarzeń, ale też niespełnionych marzeń. Moja narracja teraz się zaczyna. Słucha wielu ziomków i dobra rozkmina. Zobaczcie zresztą sami, oto historia dynamit, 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 bomba! A więc witajcie, moi drodzy, bogaci i ubodzy, przystojni, mili, ładni i ci bardzo srodzy. Wszyscy jednym słowem słuchajcie mojej opowieści, którą wam narrator teraz szybko streści. Rzecz dzieje się w Polsce, a nie na Pradze, dziś miej to na uwadze. Ja was w tę historię za chwilę wprowadzę. Nawet nie wiesz, ile czeka cię tu wrażeń, szczęśliwych tych wydarzeń, ale też niespełnionych marzeń. Moja narracja teraz się zaczyna. Słucha wielu ziomków i dobra rozkmina. Zobaczcie zresztą sami, oto historia dynamit, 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 bomba! Bomba!